Proszę Państwa, serdecznie witam wszystkie media na, mam nadzieję, krótkim briefingu, że zawsze mówię, że krótki, a potem jest długi. Obiecałem Państwu, że po każdym spotkaniu Sejmu, obradach Sejmu będziemy się spotykać, ja będę swoje jakieś refleksje przedstawiał. No, były taki okres, jaki był, że tak powiem, to był grudzień, potem mnóstwo różnych świąt, dni wolnych. Spotykamy się właściwie w przeddzień kolejnych obrad Sejmu, które się zaczną w środę i będą trwały przez środę, czwartek. Chciałem wrócić do tego, co się działo 10 grudnia, 10 chyba 11. Jak Państwo wiecie, 11, czyli w piątek w grudniu została uchwalona zupełnie haniebna ustawa. Ustawa o zmianie ustawy o ustroju sądów powszechnych Sądu i Sądu Najwyższego. To jest ustawa, która jest niezgodna zarówno z prawem polskim, z konstytucją, z prawem unijnym. Przekonywano nas, krótko zresztą, ponieważ wyjątkowo lekceważące było tutaj jakby stanowisko rządzących. Właściwie nie było na temat tej ustawy żadnej dyskusji, nie dopuszczono do dyskusji posłów, co jest w ogóle jakimś ewenementem. Jest to haniebna ustawa. Ona, jak Państwo wiecie, jest w tej chwili w Senacie. Dzisiaj czy jutro przyjeżdża Komisja Wenecka. Na pewno jeszcze nieraz o tej ustawie usłyszymy i ona wcześniej czy później, myślę, że niestety nie za rządów PiS-u, ale ona z całą pewnością musi być uchylona, ponieważ ona jest niezgodna z prawem. Przy okazji uchwalenia tej ustawy chciałbym wrócić do nieprzyjemnego incydentu, który w jakiś sposób mnie dotyczył. Jak Państwo wszyscy zapewne wiecie, ponieważ w Polsce zrobiono wokół tego jakiś niesamowity szum i histerię, twierdząc, że gdyby wszyscy posłowie Platformy, Koalicji Obywatelskiej byli na sali w dniu, kiedy próbowano wstawić do porządku obrad punkt dotyczący zmiany tej właśnie ustawy, gdyby wszyscy byli, a z PiS-u by tylu nie było, ilu nie było, no to można było wygrać to i jakby ten przekaz medialny mnóstwo Polaków zrozumiało w ten sposób, że gdyby wszyscy się stawili na to głosowanie, a z PiS-u by się wszyscy nie stawili, to po prostu tej ustawy by nie było. Ja przypomnę, że rozmawiamy o wprowadzeniu punktu obrad tego dnia w czwartek pod obrady. Gdyby tego nie wprowadzono w czwartek rano, to by wprowadzono w czwartek o 14, jak nie, to by wprowadzono w piątek rano, kiedy już byli wszyscy posłowie PiS-u na sali. Także tak naprawdę Ta uchwała, która była podejmowana, ten punkt porządku w ogóle nie miał żadnego większego znaczenia. Faktem jest, że 11 posłów Koalicji Obywatelskiej, ale również chyba 30 paru z PiS-u, 12 z Lewicy nie było na sali z różnych powodów. Ja przypomnę, że była niesamowita mgła, ludzie mieli kłopot z dotarciem do Warszawy, zarówno ci, którzy tak jak ja jechali od środka nocy do Warszawy samochodem, jak i ci, którzy lecieli samolotem. Samoloty były poodwoływane, pospóźniały się. No i część osób nie było. Natomiast mnie wrzucono do jednego worka z tymi pozostałymi moimi 10 kolegami, którzy po prostu nie dotarli do Sejmu. Z różnych przyczyn. Myślę, że większość z powodów usprawiedliwionych, ale część osób po prostu sobie to zlekceważyła, nie przyszła, uważając, że nic rano się nie będzie działo. Natomiast ja byłem na sali, jeszcze raz to staram się wytłumaczyć, byłem na sali, starałem się zagłosować, włożyłem kartę do głosowania do czytnika, który nie zadziałał. Kiedy wróciłem na swoje miejsce, a byłem nie na swoim miejscu, tylko przy stole prezydialnym, ponieważ chciałem się zapisać właśnie do dyskusji o sądach, kiedy wróciłem, no było już takie, to wszystko tak się szybko działo i w czasie, kiedy już rozpoczęło się głosowanie, włożyłem kartę odwrotnie, to znaczy chipem nie w tą stronę, powiedzmy rewersem w drugą. I to nie zadziałało, jak wyjąłem, włożyłem prawidłowo, już było po głosowaniu. Przykro mi bardzo, to przede wszystkim niczego nie zmieniało. Poza tym, no, przykro mi bardzo, że taki hejt jest wobec mojej osoby. On już w tej chwili się kończy i oczywiście to kiedyś przyschnie, ale jestem tym głęboko poruszony, że jakby mnóstwo ludzi, również takich, którzy mnie znają, nie interesuje ich moje dokonania, mój życiorys, tak? Z powodu jednego głupiego, naprawdę nieważnego kompletnie głosowania dyskredytują moją osobę, obrażają mnie, przysyłają różnego rodzaju SMS-y, maile obraźliwe. Jeszcze raz mówię, ja to przetrwam. Natomiast chciałbym, żeby Państwo oglądający mnie wiedzieli, jaka była prawda. Niczego nie zlekceważyłem, naprawdę niezbyt rozsądnie się zachowywałem, jadąc w czasie dużej mgły dosyć szybko do Warszawy, żeby zdążyć na 10:00. Zdążyłem, byłem na sali, były wtedy rano 4 głosowania i akurat w tym jednym, no, źle włożyłem kartę do czytnika. Chcę ten temat zakończyć. Na pewno będziemy pamiętali ten nie tylko z powodu tego mojego błędu i tego, że nie było ludzi na sali, ale z powodu uchwalenia tej niesamowicie, jeszcze raz mówię, naprawdę haniebnej ustawy o sądach powszechnych i Sądzie Najwyższym. Chcę powiedzieć, że to, co się dzieje w tej chwili w Sejmie, to, co będzie się działo również na posiedzeniu jutro i pojutrze, to jest właśnie to, co dzieje się już od dłuższego czasu, czyli dowody na próbę całkowitego scentralizowania państwa przez rząd PiS-u. Będziemy procedowali między innymi zmianę ustawy o inspekcji sanitarnej. Jak Państwo wiecie, dzisiaj powiatowego inspektora sanitarnego wybiera Przy opinii wojewódzkiego inspektora sanitarnego wybiera starosta, teraz już nie będzie wybierał. Oczywiście tam jest w uzasadnieniu tej ustawy jest powiedziane, że to po to, żeby ułatwić pracę przedsiębiorcom. Naprawdę to jest jakieś tak kuriozalne tłumaczenie. Nie wiem, co ma piernik do wiatraka. W każdym razie ewidentnie jest to znowu zabranie kompetencji samorządu. Niezależnie od tego, jak ja w tej chwili ze starostą żyję, to uważam, że nie powinno się zabierać z powiatu tego typu kompetencji i przekazywać kolejnych kompetencji do administracji rządowej. Kolejnym przykładem tego, co się dzieje już niezwiązanym z Sejmem, jest to, że do miasta wpłynęło, nie wiem, czy Państwo o tym wiecie, rozwiązanie umowy na jednostkę tutaj na biuro konserwatora zabytku. Myśmy przejęli wiele lat temu ze względu na niemożność normalnego funkcjonowania miasta, kiedy każdą bzdurę trzeba uzgadniać z konserwatorem zabytków w Koszalinie lub w Szczecinie. Konserwator wojewódzki zgodził się na przejęcie tych obowiązków przez Szczecinek. Myśmy stworzyli tutaj odpowiednią jednostkę organizacyjną, właśnie to biuro konserwatora zabytków. Miasto płaci na 3 etaty. Na miejscu oglądamy sprawy, które są związane czy z wycinką z drzew, czy z przebudową, czy ze zmianą elewacji, czy z budową nowego budynku, ze zmianą dachu i tak dalej, i tak dalej. To są tysiące rzeczy rocznie. Ten wojewoda <clears throat> wypowiedział tę umowę jednostronnie z terminem 3-miesięcznym, w ogóle nie podając żadnego powodu. To jest typowy właśnie przykład dalej tego, co się w tej chwili w Polsce dzieje. Chcę, żeby Państwo to zrozumieli. My żyjemy w państwie autokratycznym, w państwie rządzonym praktycznie przez jednego człowieka, w państwie, w którym się wszystko robi, żeby samorząd, w którym PiS nie ma w zdecydowanej większości miast przewagi, żeby ten samorząd po prostu sprowadzić do parteru, zmniejszyć jego rolę i żeby o wszystkim decydowano w Warszawie, no, w biurach PiS-u. Także myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o to, co się działo w Sejmie i o te właśnie przykłady centralizowania państwa. Chcę jeszcze tylko dosłownie dwa zdania powiedzieć na temat pewnego incydentu, który mnie zaskoczył dosyć. Jak Państwo wiecie, brałem udział, może to jest zbyt szumnie powiedziane, w sesji powiatu, sesji budżetowej. Tam jest taki punkt, gdzie mogą zabrać głos między innymi burmistrzowie, prezydenci, wójtowie, przewodniczący Rady Miasta, ale również parlamentarzyści, może przede wszystkim parlamentarzyści. I mnie przewodniczący Rady Powiatu, pan Cezary Jankowski, nie dopuścił do głosu. To jest, nie chcę już tego omawiać, rzeczywiście prawdą jest, że przed sesją powiedziałem, że raczej nie będę zabierał głosu, ponieważ będzie na temat szpitala mówiła pani Dłuć. Natomiast w tym punkcie, ponieważ przewodniczący dopuścił do głosu starostę, a starosta miał swój punkt odpowiedzi na różnego rodzaju interpelacje na końcu sesji i w ogóle nie powinien w tym punkcie zabierać głosu, zabrał głos, mówił przez pół godziny. Nie do końca się zgadzałem, żeby nie powiedzieć, że prawie z niczym się nie zgadzałem z rzeczy, o których mówił. I chciałem w związku z tym zabrać głos. Poprosiłem o 5 minut. To był punkt sesji dedykowany parlamentarzystom. Nie dopuszczono mnie do głosu. Uważam, że to jest skandal. Uważam, że panu przewodniczącemu Jankowskiemu coś się pomyliło, że mimo, że my jesteśmy prywatnie, a przynajmniej byliśmy kolegami, to nie znaczy, że może w ten sposób mnie traktować na sesji. Ja jestem członkiem parlamentu, jestem posłem Rzeczypospolitej Polskiej i mam prawo występować, o co zresztą gwarantuje mi ustawa, między innymi w trakcie sesji powiatu.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.